W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kochani w Chrystusie, bracia i siostry. Wielki Piątek jest jedynym dniem w roku, w którym nie jest sprawowana Najświętsza Ofiara Mszy Świętej. Dlaczego właśnie tak? Ponieważ tajemnica wielkopiątkowa to jedna wielka mistagogia Mszy Świętej. Jedno wielkie rozważanie tej najświętszej ofiary, którą każda msza święta stanowi. Bo pierwszą mszę świętą, czyli pierwszą i jedyną, zawsze tę samą najświętszą ofiarę złożył Pan Jezus na ołtarzu krzyża. To krzyż Chrystusowy jest pierwszym ołtarzem, na którym się ta najświętsza ofiara dokonała po raz pierwszy, jako tak naprawdę jedyna. Wszystkie inne msze święte stanowią bezkrwawe uobecnienie tego, co dokonało się w Wielki Piątek. Również ta wczorajsza, wielkoczwartkowa. Wielki Czwartek, to co się stało w Wielki Czwartek, stanowiło, jak to się mówi mądrze, antycypację, czyli uprzedzające uobecnienie tego, co miało się wydarzyć w Wielki Piątek. Oczywiście dla nas ludzi to jest niemożliwe. Nie możemy. Jesteśmy ograniczeni czasem. Nie możemy uobecnić czegoś w tej chwili, co dopiero się wydarzy. Ale dla Pana Boga jest to jak najbardziej możliwe. Pan Bóg jest ponad czasem. I to, co się dokonało w Wielki Czwartek, a mianowicie ustanowienie Eucharystii i kapłaństwa, było możliwe tylko ze względu na Wielki Piątek. To było bezkrwawe uobecnienie też. To, co się stało w Wieczerniku, stanowiło bezkrwawe uobecnienie tej ofiary, którą Pan Jezus miał złożyć na ołtarzu krzyża, podobnie jak każda inna msza święta, w której uczestniczymy.
Owszem, msza święta jest również ucztą. Przystępujemy do stołu pańskiego przy balaskach, ale przede wszystkim jest ona najświętszą ofiarą, tą właśnie, którą Pan Jezus składa na krzyżu. Dlatego tak niezmiernie ważną rzeczą jest, istotną, abyśmy wszyscy, i kapłan, i wierni, w czasie sprawowania Najświętszej Ofiary mieli krzyż przed sobą, przed oczami. Dlatego właśnie Ojciec Święty Benedykt umieścił krzyż na środku ołtarza, żeby zarówno kapłan sprawujący Najświętszą Ofiarę, jak i lud Boży wpatrywali się w krzyż i mieli tę świadomość, że oto tutaj uobecnia się to, co dokonało się na krzyżu. To też przypatrzmy się raz jeszcze tej jedynej, najświętszej ofierze, tej pierwszej <clears throat> mszy świętej, sprawowanej na krzyżu. Pan Jezus jako kapłan, jedyny, w którego kapłaństwie my tylko uczestniczymy, składa ofiarę Ojcu za nas, dla naszego zbawienia. Składa ją <clears throat> wyciszony, modli się w sercu, w ciszy. Niewiele słów wypowiada na głos, ale składa tę ofiarę <clears throat> jako ofiarnik, jako kapłan. A u stóp krzyża dwoje największych mistyków w dziejach świata, w historii Kościoła. Matka Boska i święty Jan Ewangelista, ukochany uczeń pański, obdarzony szczególną intuicją, wrażliwością. To, to jest dwoje charyzmatyków. Oni mają takie dary, jakich nikt inny nie ma. I stoją pogrążeni w milczeniu u stóp krzyża. Właściwie stoją w bezruchu, w skupieniu, ale rozumieją bardzo wiele, bo kontemplują tę najświętszą ofiarę, którą Pan Jezus składa.
I właśnie kontemplacja Najświętszej Ofiary, kontemplacja krzyża Chrystusowego, tego, co się na krzyżu dzieje, kontemplacja męki Pańskiej i śmierci Pana na krzyżu jako ofiary stanowi szczyt głębokiego zrozumienia i szczyt aktywnego uczestnictwa we mszy świętej. Właśnie to. Postawa wyciszenia, skupienia i przeżywania Najświętszej Ofiary. Kontemplacji. Przypomina mi się tutaj zawsze postać mojej babci, która z kamienicy przy Placu Piastowskim siedem chodziła codziennie do kościoła, uczestniczyła we mszy świętej, jeszcze starej wówczas, jak wielu mówi, niezrozumiałej, bo po łacinie, niewiele słów na głos. Odmawiała codziennie różaniec, z różańcem w ręku to się widywało babcię na okrągło. I ona właśnie kontemplowała, nie wiedziała, że to tak się nazywa, ale kontemplowała. Żyła tą najświętszą ofiarą Pana Jezusa, tą ofiarą z krzyża. Żyła tym, oddychała, rozważała tajemnice różańcowe też i była tak mądrym teologiem. Ośmielę się powiedzieć, jak rzadko który z nas kapłanów. Dzięki właśnie tej kontemplacji, takiemu przeżyciu. To też starajmy się brać wzór właśnie z Maryi, Matki Najświętszej i ukochanego ucznia Pańskiego, świętego Jana Apostoła. Starajmy się przeżywać każdą mszę świętą właśnie jako tę jedyną, najświętszą ofiarę, sprawowaną wprawdzie bezkrwawo, ale zawsze tę samą. Nie naśladujmy tego tłumu oddalonego, który krzyczał ukrzyżuj go, a który teraz, któremu teraz najbardziej zależy na tym, żeby fizycznie usłyszeć, zobaczyć, co tam się dzieje. Tego ciekawskiego tłumu, który woła, co tam, co on tam mówi, Eliasza woła.
Nie. Bierzmy przykład z tych dwojga wielkich charyzmatyków, największych mistyków w dziejach Kościoła, z Matki Boskiej i świętego Jana Ewangelisty. I starajmy się żyć na co dzień, bo to nie jest jakiś luksus dla wybranych. To jest w zasięgu naszej ręki, tylko chce, trzeba chcieć, trzeba się wyciszyć, trzeba godnie przeżywać tę Najświętszą Ofiarę. I starajmy się przeżywać ją w duchu kontemplacji, w duchu kontemplacji męki pańskiej, tej najświętszej ofiary, która stanowi właśnie dzisiejszą tajemnicę. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.